Cześć, witam Was nrgeek w kolejnym unboxingu pudła pełnego barachła. To już drugie pudło. Pierwsze to było pudło ze streama, także mam teraz dla Was drugie pudło, już takie bardziej klasyczne, dla osób, które wspierają mnie na portalu patronite.pl. Nastały ciężkie czasy, także to też się odbiło na mnie trochę, ale oczywiście nadal akcja pudła pełnego barachła trwa. Nie została na razie zawieszona, chociaż od razu muszę powiedzieć, że gorzej z załatwianiem niektórych rzeczy. No ale oczywiście rzeczy, które mam, są wolne od koronawirusa, spokojnie leżały u mnie już trochę czasu, także na pewno są świeże. <laughs> Dobra, zaczniemy od klasyków, od standardów. Major Cop oczywiście z podpisem. Niestety troszkę mi się przedłuży, mam już projekty na drugą zrobione w zasadzie, ale nie wiem, jak to teraz zrobić z wydrukowaniem. Póki co nie za wiele rzeczy działa, także zobaczymy, czy to się uda szybko zrobić. Oczywiście nie mogło zabraknąć też, mogło, nie mogło. Nie wiem, gdzie to mam, znajdę później. Na pewno będzie monetka. Jeden Galerian z Majorem Kopyto, monety, nie wiem, czy wspominałem w ogóle już, ale monety się powoli kończą. Oczywiście będą też ochraniacze na suty, tylko nie mogę ich teraz znaleźć, bo są po prostu przykryte całą warstwą innego staffu, także zaraz do tego oczywiście wrócimy. To nie jest tak, że o tym zapomniałem, będzie ten staff również. Nie chcę teraz tutaj grzebać, bo mi się to wszystko zwali z krzesła. Od łowców Chin, z którymi, jak wiecie, współpracuję od dawna, którzy dostarczają mi fajne rzeczy na testy. Na początek słowiańska podkładka. Wiem, że to jest marzenie wielu. Ja też o tym marzyłem i też mam taką właśnie w domu, przy swoim komputerku. Jest naprawdę, powiem Wam, szacun przyjaciół z Zabuga plus 50, nie? Także bardzo spoko. Również od łowców Chin dorzucam Ci słuchawki Blitzwolfa. Nie wiem, jak one wyglądają, niestety są to słuchawki douszne. Nie otwierałem tego, bo tutaj bym musiał naruszyć pieczęć, także nie jestem w stanie powiedzieć, jak one wyglądają, ani też ich nie testowałem, nie wiem, jak grają. BWS3, są to oczywiście słuchawki na kablu, także jak sprawdzisz, to podeślij fotkę albo powiedz, jak grają, bo sam jestem ciekawy. I również od łowców Chin Wi-Fi Switch. To jest kolejna rzecz, którą już mówiłem, możemy zainstalować w naszym smart domu. Podpinamy pod różne urządzenia pod tego switcha i potem z komórki możemy je włączyć lub wyłączyć. Ma to sens, bo na przykład można podpiąć na przykład oświetlenie w całym domu. Oczywiście przy na przykład, nie wiem, telewizorze czy coś to trochę nie ma sensu, bo byś odpalał telewizor i od razu by ci gasło też, znaczy odpalałoby się światło albo coś takiego. Ale w smart domu oczywiście takich switchy przydałoby się więcej. Natomiast fajna rzecz, no jak ktoś ma dom, tak? Bo w bloku to raczej smart bloku nie masz, także... Dobra, dalej, zestaw gier, o, widzicie, znalazłem, poczekajcie, oż, kurde, znalazłem. Oczywiście zestaw ochraniaczy na suty z Majorem Kopyto, dwie, dorzucam Ci tutaj. Gry. Z grami jest ten problem, że są to gry trochę tak, wiecie, taka zbieranina trochę różnych gier na różne konsole, z tego względu, że dużo rzeczy mi pozostawało i ja po części muszę się tego zacząć pozbywać. Także <laughs> będą tu gry na różne konsole i na różne sprzęty do grania. Dobra, poczekajcie, sobie tutaj wszystko ustalę, bo pogubiłem jakieś chyba rzeczy. Poczekajcie, ja muszę powyciągać tutaj coś. To nie jest takie proste. Ok, mam tu wszystko już. Grand Theft Auto Episodes from Liberty City, znaczy to są dwa epizody tak naprawdę. Mamy The Lost and Damned and The Ballad of Gay Tony. Jest to wersja na PlayStation 3. Była to wersja wydawana osobna, nie trzeba mieć GTA 4 do grania. Działało to oczywiście bez podstawki. W mojej opinii te dodatki o wiele lepsze niż podstawka. Podstawka mnie umęczyła okrutnie. GTA 4 jest jedną z moich najmniej lubianych części, no nie jedną, najmniej lubianą częścią GTA, ale troszkę się w mojej opinii wykaraskali właśnie tymi dwoma epizodami, które są naprawdę fajne i nijak się mają do tej podstawki i historii Niko Bellica, który w mojej opinii był dosyć kiepski. Dorzucam Ci również Grand Theft Auto Vice City na PlayStation 2, czyli kultowa, fantastycznie zrobiona gra, która przenosi nas w lata 80. Jedna z moich ulubionych przy okazji, tutaj dodam części GTA w klimat oddany jest niemal perfekcyjnie, do tego fantastyczny soundtrack. Dorzucam Ci BloodRayne na PS2. Nigdy nie byłem fanem tej marki, wiem, że Uwe Boll potem zrobił jakąś grę, film. Natomiast ja nie przepadałem nigdy za tą marką. Grałem w dwie części, nie wiem, czy coś jeszcze wyszło z BloodRayne, chyba nie, ale żadna jakoś mi specjalnie nie zapadła w pamięć. Na PlayStation 4 dorzucam Ci The Evil Within.
No, powiem tak, dla mnie mi się bardzo podobało The Evil Within. Faktycznie druga część w mojej opinii o wiele lepsza, ale ta jedynka też nie ma się czego wstydzić, jest to naprawdę fajny horror. Jeżeli lubisz Shinji Mikamiego, czyli twórcę Residenta, no to jest właśnie gra od Shinji Mikamiego, który również tam zawarł kilka takich fajnych smaczków dla wielbicieli Residentów. Mam nadzieję, że grając będziesz w stanie się przekonać. Czy powstanie trzecia część The Evil Within? Nie wiem. Bardzo bym chciał, natomiast zobaczymy, tak? Dwójka w mojej opinii też świetna, polecam. Krwawa gra. Dorzucam Ci oczywiście też jakiegoś krapa, no i tutaj w tym wypadku mam szaleństwo Piraci z Karaibów na krańcu świata. Kto grał, ten wie, te polskie, znaczy polskie, te gry na podstawie filmów są po prostu świetne. Zresztą no, label mówi najlepsze gry komputerowe. Pudełko nie kłamie. No co Wam powiem, no pudełko nie kłamie, to jest szczera prawda, tak? Także jest to coś naprawdę srogiego. No i oczywiście ten krapik również dla Ciebie tutaj podpisuję. Sama gra Piraci z Karaibów pewnie pojawi się w którymś odcinku, zagrajmy w krapa, także szykuję też to. Oczywiście krapa wkładamy w protektor od Invisible Black, który wydaje różne, znaczy tworzy różne te protektory na różne pudełka. W tym wypadku mamy tutaj takie bardziej klasyczne pudełko Blu-rayowe, czy też pudełko na gry z PlayStation 3, ale oczywiście oni też mają takie pudełka, także jeżeli chcecie na przykład sobie zachować w fajny sposób waszą kolekcję na przykład filmów Blu-ray, no to też możemy to... Oj, czekajcie, tu się roztegowało. Można to fajnie wyeksponować na półce na pewno i wygląda to naprawdę spoko. Mam tu problemy z zamknięciem, ale już ogarnąłem. Invisible Black, proszę bardzo, robi naprawdę mega fajne te protektory, one są naprawdę świetnie dopasowane. No i szczególnie jeżeli macie na przykład jakieś steelbooki, no to warto sobie w tym trzymać, o wiele bardziej lepiej chroni niż na przykład folia. No ale to oczywiście zostawiam Wam do wyboru, czy chcecie tak robić, czy nie. Od Jacka Kolbera mam tu dla Ciebie jeszcze kolejne trzy gry, tym razem na PlayStation 2. Enter the Matrix, w zasadzie można powiedzieć, że to też crap. W mojej opinii było takie sobie. Ja grałem wersję PC-ową, nie znam wersji na PlayStation 2. PC-towa była taka sobie, no tyle, że tam były fajne cutscenki z aktorami z filmu i to było w mojej opinii plus. Zwłaszcza, że te postacie, nie wiem, Obydwie postacie występowały w filmie, także całkiem spoko. WRC Extreme 2, nie mam zielonego pojęcia, to są jakieś wyścigi, wyścigów to ja nie ogarniam. I Bond, Everything or Nothing, to chyba grałem też na PC-cie, nie wiem, w jakiegoś Bonda grałem, nie jestem fanem gier o Bondzie, także nie jestem w stanie tutaj powiedzieć, czy to jest dobre, czy nie, ale również ten zestaw tych gier Ci tutaj dorzucam. Ode mnie dorzucam Ci jeszcze koszulkę. Koszulka MK z znaczkiem nie wiem czego, czegoś. <laughs> Nie wiem czego, nie ogarniam, ale ta koszulka oczywiście również nie noszona, spokojnie, także luzik. I jako bonus jeszcze Ci dorzucam tutaj maskę Deadpoola. Nie wiem skąd nawet to mam. Proszę bardzo, maska Deadpoola. <laughs> Zakładasz tą koszulkę, maskę Deadpoola, ochraniacze na suty i możesz na miasto wyskoczyć, każda laska twoja. No dobra, dalej dorzucam oczywiście od moich dwóch kolegów z Japonii, którzy dostarczyli mi całą masę przeróżnego staffu, który będę jeszcze przez wiele pudeł dostarczał. Mianowicie przez Sylwestra Kochanowskiego i Mariusza Kozieła z kanału Mario Tokio. Mam tego naprawdę, naprawdę dużo i oczywiście muszę to rozdawać także od nich. Ponownie, jak było przy pudle streamowym, dużo gier na NES-a, których muszę się pozbyć, bo mam tego ogromne, ogromne pudło, także wybrałem tutaj znowu jakieś gry. Te gry się trochę powtarzają z poprzednim pudłem, bo kilka kopii dostałem różnej, tej samej gry, także znowu z CB, CB i coś tam, coś tam. Fire, Super Fire 2 Power Wrestling. To brzmi srogo, myślę, że to jest warte sprawdzenia. Dorzucam Ci NHL 94. Tego NHL-a to chyba na PC-cie kiedyś sprawdziłem, nie pamiętam już, ale tak mi się wydaje. Tu Ci dorzucam, co to jest? Jakiś taki król, chiński król, co wygląda srogo. Także to Baseball. To jest jakiś baseball prawdopodobnie. <laughs> Co za niespodzianka. Tutaj są jakieś cyber Pokemony. Co to jest w ogóle? To jakieś dziwo, nie wiadomo. Soccer 96. Dużo tych gier było sportowych, także Excite Stage 95. I tu mam dla Ciebie ponownie golf. Golf chiński. Derby Stallion 2. Ujeżdżanie koniuchów. Brzmi srogo. I Rugby 2 również Ci dorzucam. Ojej, tu mi się... Rugby 2. I jeszcze dorzucam Ci coś tam chińskiego, baseball, chiński baseball.
Dalej dorzucam Ci również od chłopaków Destruction Derby na PlayStation. Jest to wersja japońska, ale to jest kultowy tytuł, trzeba przyznać. Destruction Derby, pierwsza część Destruction Derby bardzo mi się podobała, szczególnie ta jazda gdzie rozwalali się wszyscy na tej takiej okrągłej trasie. Sama jazda była taka sobie. Druga część mi się już zupełnie nie podobała, nawet nie wiem, czy w nią grałem. I również dorzucam Ci na dwóch płytkach, tutaj jest Gran Turismo 2, to jest też wersja japońska. No Gran Turismo to jest Gran Turismo, to chyba nie ma co tłumaczyć, nie? To wszyscy wiedzą, o co chodzi, także to Ci również dorzucam. No i dalej mam jeszcze od chłopaków, dorzucam Ci również Sega Saturn. Sega Saturn, tutaj od razu mówię, jest trochę pożółkła, niestety mam tylko samą konsolę, nie mam żadnych kabli ani padów, także tu trzeba to skompletować. Jest pożółkła, ale jest możliwe oczywiście do wybielenia. Niestety nie mamy na razie za bardzo tak słońca, żeby się tym zająć, ale mam nadzieję, że dasz sobie z tym radę. Jeżeli będziesz miał problemy, daj znać, powiem Ci, jak to najlepiej zrobić. No i dorzucam Ci drugą konsolę, jest to PlayStation 1 w wersji oczywiście japońskiej. Tutaj tej Sega Saturn też jest w wersji japońskiej, także musimy o tym pamiętać, żeby użyć odpowiednich kabli, tak? Nie podpinamy tego pod nasze gniazdka, bo oczywiście spalicie. Do PlayStation mam oczywiście oryginalnego pada, jest to DualShock, tu gdzieś go kładę i mamy jeszcze tutaj wiecheć kabli, pokazuję też kable, dorzucam też Ci kable. O, zapomniałem jeszcze o jednej rzeczy, oczywiście też od Sylwestra Kochanowskiego i Mariusza Kozieła z kanału Mario Tokio dorzucam Ci fantastyczny plakat, mam nadzieję, że jesteś fanem. Jest to Monster Hunter World Iceborne. Bardzo fajny plakat, jak lubisz markę, lubisz serię, to na pewno sobie powiesisz na ścianie, a jak nie lubisz, to sobie powiesisz gdzieś tam, nie wiem, w kiblu czy gdzieś, żeby wszyscy, którzy przychodzą do Ciebie do domu i korzystają z kibla, widzieli, że masz plakat Monster Hunter World Iceborne? A inni nie mają. Także to Ci dorzucam. Mam tu jeszcze trochę staffu, o którym zapomniałem ode mnie. Komplet pocztówek, Deadpool, jakieś koniki tam, pierdoły. No i oczywiście nie zabrakło też chińskiego Lego, które też muszę się pozbyć, bo kupiłem tego zdecydowanie za dużo. No i tutaj trafiłeś na Supermana. Jest to Superman dwustronny, bo jest chyba dobry i zły, czy coś. Chińskie Lego naprawdę jest spoko. Robin, kolejny. Fajne, bo one nawet mają podstawkę, więc można sobie te figurki podstawić. Tutaj mamy, o, ale ci się trafił Deadpool. O, fantastycznie, Deadpool, a tutaj mamy Mr. Fantastic z Fantastycznej Czwórki.
Zobaczmy dalej. Tutaj mamy czarnego Nie, to jest Venom chyba. To jest Venom, Venom, zdecydowanie Venom. Myślałem, że to Spider-Man w czarnym stroju. Tutaj mamy, nie wiem, czy to jest Hawkman, czy coś, nie wiem, nie potrafię stwierdzić. Gościu ze skrzydłami. O, trafił ci się Flash jeszcze. Z DC. O ja, i Batman. A, dobry, dobry zestaw. Batman. Loki? Loki? Loki, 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 Loki. Tutaj mamy... To jest chyba Czarna Wdowa, nie jestem do końca przekonany, ale chyba tak, Czarna Wdowa. O, jeszcze ci się trafił fajny Wolverine. Dobry zestaw Lego, muszę przyznać. To zaczerpnąłem dłonią, także były to zupełnie losowo wybrany staw, jeżeli chodzi o Lego, ale widzę, że ten zestaw okazał się naprawdę fantastyczny. Także to chińskie Lego również Ci dorzucam. Nie wiem, czy mi to do pudła wejdzie, trochę tego staffu tutaj nazbierałem i nie wiem teraz, czy w ogóle pudło się domknie. Dobra, słuchajcie, dziękuję wszystkim serdecznie za wspieranie na Patronite. Jeżeli chcecie wziąć udział w losowaniu kolejnego pudła pełnego barachła, wystarczy najmniejsza wpłata na Patronite, każda osoba ma szansę wygrać. Jak widzicie, ja co miesiąc te pudła pcham, to nie jest lipa. Różne osoby tam mi zarzucały, że tylko znajomi, nie, coś tam pierdoły. Każdy ma szansę wygrać, nawet te osoby, które wpłaciły 5 zł raz, także spokojnie. Dziękuję również serdecznie wszystkim, którzy się dorzucili do tego pudła za te wszystkie, cały fantastyczny staw. Teraz no, ta sytuacja z koronawirusem jest też dla mnie troszkę ciężka, ciężej mi ten staw kolekcjonować, trochę zbierać, kupować, bo też trochę się boję, przyznam, no bo też nie wiadomo, nie? Kupisz coś i potem się zarazisz albo coś, także to też nie jest takie proste. Także jeżeli przez ten czas koronawirusa ten staw będzie trochę bardziej chaotyczny, tak jak tutaj mieliśmy te różne gry i na PlayStation 3, i na PlayStation 4, i na PlayStation 2 i konsole zupełnie z czapy, czyli PlayStation czy tam Sega Saturn, wybaczcie, ale tak jak mówię, staram się pozbyć tego, co mam w domu, na razie nie zwozić nic nowego, bo też, tak jak mówię, no trochę też jest ten strach. No nic, w każdym razie dziękuję serdecznie za to, że oglądaliście kolejne pudło barachła. Oczywiście wszystko będzie tradycyjnie zapieczętowane plombą galaktycznej zajebistości. Nie zapomniałem o tym, znowu bym zapomniał, ale całe szczęście nie zapomniałem, także to wszystko będzie tutaj w pudle. To tyle. Pozdrawiam Was, nrgeek, trzymajcie się, do następnego. Cześć.